Pozwoliłem sobie w międzyczasie przygotować sobie koszyk, na którym pokażę, dlaczego maska jest potrzebna. Maska jest potrzebna, dlatego że ta część jest za duża. Ta część jest za duża i gdybyśmy później chcieli układać jabłka, tak jak tutaj jest to widoczne, no to niestety albo te jabłka będą wystawać, przechodzić przez tą obręcz, a jak wyciągniemy tą część główną koszyka na wierzch, to zasłoni wszystko. Dlatego po to jest maskowanie. Po prostu tą częścią, właściwie obszar wielkości tej części zamalowuje się tutaj i usuwa. I usuwa. Może pokażę, to już jest niepotrzebne, jaki jest efekt tego. Tu gdzieś miałem samouczek pod ręką. O. Mamy maskowanie. Czyli tak, wciskam tutaj taką ikonkę, gdzie jest symbol maski, tak jak maska wenecka. Upewniam się, że ten obiekt właściwy jest wybrany, tak. Tutaj jest mała sugestia, żeby go troszkę obniżyć. W tekście, no to go obniżę jeszcze troszkę. Za każdym razem jak się zmieniają proporcje, to jest troszkę zabawy z tym, żeby utrafić. No ale jak robimy dokładnie według samouczka, to niech tak będzie. Mniej więcej coś takiego. I maskowanie, tak? Dobrze. Zakładam maskę. Biorę pędzelek, paintbrush, zwykły paintbrush. Trzeba się upewnić, że jest wybrany kolor czarny. No i malujemy. Trzeba zamalować tą część do mniej więcej wielkości, do wysokości obręczy. Czyli można sobie poszaleć. Tu można wyjeżdżać, to się nic nie dzieje. Gorzej z tej strony. Można wyjechać za obręcz, to znaczy można wyjechać na obręcz, ale nie za nią. I dlaczego można wyjechać na obręcz? Dlatego, że nie rysujemy po obręczy, ona nie jest zaznaczona w tej chwili.
A ona to wszystko przykryje, co za dużo usuniemy. Także tu nie ma stresu. Mamy to załatwione. Co nam to dało? Bardzo wiele. Proszę zobaczyć. Mamy wymazaną tą część i teraz możemy sobie tu układać jabłuszka i nic na ta część tutaj, co by była, nie będzie nam tych jabłek zasłaniała, a ta nierówność brzydka jest schowana tutaj za tą obręczą koszyka i wszystko jest w porządku. Teraz robimy teksturę. Teksturę zaczynamy od gradientu. Jest taki moduł w programie PhotoImpact do robienia teł na strony internetowe. To jest Web Background Designer. Tutaj widać już gotowe tło, bo się przed chwilą bawiłem, ale pokażę, o co chodzi. Z tej listy trzeba wybrać teksturę 20. Następnie wybrać ten niebieski obrazeczek, bo tutaj już widoczny jest taki przeplot jak wiklina. To nie zmieniamy. 80 na 80 też zostaje. I wpisujemy parametry z samouczka, czyli frequency to będzie 3, density to będzie 150. To się wszystko zmienia na bieżąco, jak widać. Amplitude to będzie 100 i jasność lub ciemność na minus 14. O, jest ładnie, a przynajmniej tak samo, jak powinno być. Chwilę myślałem, czy nie zwiększyć tego, bo robię większy koszyk niż tu było podane w samouczku, ale już nie będę za dużo kombinował i zaciemniał. Teraz tylko wybierzmy jeszcze kolor, bo to nie może być niebieskie. Tu klikam Edit. Wybieram jak najbardziej podobny. Ja wybrałem 62. 62. Gradient. Tu widać na podglądzie, że coś się tworzy. I co można z tym robić? Tym kółkiem ring można oczywiście obracać. I to będzie miało wpływ na ustawienia w okienku, ale brakuje tu jeszcze jednego punktu. Przydałby się jeszcze jeden punkt biały. O, jest punkcik biały i zrobimy tak samo jak tutaj, czyli ciemne będą po przekątnej. O. I tak na krzyż jakby. Trochę podobne.
Ten brązowy może być ciemniejszy. No ale to już jest zabawa na dłuższą chwilę. W każdym razie jest wybrana już faktura koszyka widoczna. Teraz trzeba ją zapisać w Easy Palette, czyli klikamy przycisk Add, dodaj, wpiszę tutaj koszyk 6. Troszkę natworzyłem tych koszyków. Się chwilę bawiłem. No ciężko jest utrafić dokładnie taki jak w samouczku. Na chwilę trzeba przysiąść po prostu nad tym. OK. Tutaj nam zrobiło ten obrazek. On jest nam niepotrzebny. Możemy go zamknąć. Bez zapisu niepotrzebny, ponieważ on jest w naszej galerii, tutaj pod nazwą koszyk 6. I teraz już jest bajka. Mamy wybrany koszyk, dwuklik jest. Ten element, dwuklik jest. Co teraz? Wypełnienie obręczy i tej rączki. No można by było tym samym zrobić, tą samą teksturą, ale wtedy proszę zobaczyć, że to już jest niewidoczne. Przestaje być widoczne. Dlatego ja zdecydowałem się użyć trochę ciemniejszej tekstury, o, żeby to troszkę zróżnicować, żeby było wiadomo, że tu jest obręcz na przykład, prawda? I teraz co tam dalej jest w samouczku? I teraz jest narzędzie burn, czyli opalarka i dodge, które służy do rozjaśniania właściwie tylko. No to więc tak, opalarka. No musimy wybrać w menadżerze warstw ten właściwy koszyk. Albo tutaj bezpośrednio, albo tu w menadżerze. Jedziemy opalarką. Tu jest średnica, tutaj jest rozmycie, a tutaj jest poziom. 50 jest wystarczający, bo maksymalny to jest 100, to byłby już za bardzo intensywne. I przyciemniamy troszkę koszyk. No i teraz środek. Troszkę przyciemniony. Obręcz może z tej strony, żeby to się wszystko nie zlewało. I tu może jeszcze górę rączki. I teraz rozjaśnienia. Rozjaśnienia. Dlaczego wybieram z menadżera warstw? Bo mi jest łatwiej trafić. Tu mi się troszkę zlewa. Tutaj Tutaj może troszkę maźniemy. Oczywiście to powinno się troszkę więcej czasu temu poświęcić. No dajmy na to jest taki koszyczek. I jak go zapełnić tymi jabłkami. Znów otwieramy Easy Palette. Bierzemy stamp, czyli stempelki, jabłko. Jest wybrane jabłko dwuklikiem. Tutaj jest wielkość, poziom krycia, wiem jak to nazwać. Nie może być 65, bo są półprzezroczyste te jabłka. Musi być na 0. No i wielkość musi być, no już tak wcześniej, żebym ustalił doświadczenie 125 u mnie. No każdy musi sam zobaczyć u siebie, o to chodzi, że jak jest za duże, no to jest rozmazane, bo w końcu to jest tylko tubka, jak jest za małe, no to nie pasuje do koszyka. No. Także myślę nawet, że można, ach, takie dogodne jabłka dać na 150. To możemy je rozsypać. Teraz dajemy na wskaźnik, klikamy za koszykiem. Teraz pojedynczo możemy jabłka zaznaczać i przesuwać. No i co teraz nam zostało? Teraz zostaje tylko wyciągnąć tą właściwą część na wierzch koszyka, czyli strzałka z tą kreską poziomą. Jeszcze na to wyciągnąć obręcz, żeby to wyglądało naturalnie w miarę. No i widzimy, troszkę nam przycięło te jabłka. Te, co dotykają bezpośrednio tylnej części, to je już pojedynczo wyciągamy na wierzch. Tu już trzeba mieć troszkę spostrzegawczości, bo czasem człowiek coś opracuje się, a później nie dopracuje detalu i sobie pluje w brodę, że tyle pracy na nic, bo na końcu coś tam zepsuł. To jest koszyk. Do tego oczywiście można dorobić tło, ściana, tak tutaj było pokazane w samouczku na górze, czyli ściana, obrazeczek, stolik. To już można się chwilę pobawić, no to ja teraz nie będę zajmował czasu, bo to już każdy we własnym zakresie uzupełni. Istotą samouczka było to właśnie, co pokazałem, czyli po kolei jak tworzyć obiekty i przekształcać narzędziem Transform, jak je składać w całość, jak poprzez maskowanie usuwać ich fragmenty, jak robić teksturę, jak nakładać tekstury i jak tubki umieszczać. Myślę, że to jest dużo pokazane. Całe te dwa odcinki zajmują około 20 minut. Myślę, że ktoś, kto używa program na co dzień i nie gadający, zrobiłby to w kwadrans spokojnie, taką prostą pracę. Tyle.